Cześć, witajcie, witam was serdecznie w podcaście OLEJ W GŁOWIE. Dziś dość obszernie o sytuacji, która ostatnio miała miejsce u mnie w życiu, jak zresztą w tytule mogliście zauważyć, prawo jazdy. Jest to coś, z czym spotkacie się lub spotkaliście się już w swoim życiu. I short or long, ja zdałem. I gdy szukałem sobie przed egzaminem jakichś podcastów o prawie, jeździ, o prawie jazdy, tak żeby sobie posłuchać może o, o tym, no nie wiem, szukałem w sumie nie wiadomo czego, ale na pewno nie tego, co znalazłem. I to mi się na pewno nie spodobało, bo znalazłem opowiastki o tym, jak zdały poszczególne osoby. No, szczerze powiedziawszy, no trochę kto pytał, <laughs> a po drugie, no oczywiście fajnie, ale no nie tego szukałem. W głównej mierze szukałem, nie wiem, może jakichś porad, może jakichś sposobów, nie wiem, jakiegoś odkrywczego sposobu, takiej jednej porady uniwersalnej na sukces. Oczywiście prześmiewczo to mówię, bo nie ma takowej. Natomiast ja wam opowiem trochę, jak to znowu u mnie wyglądało, natomiast jak to powinno może też wyglądać u was. Gdyż moim mankamentem uważam było to, że szedłem na ten egzamin niezestresowany. I w większości porad, gdy wpiszemy sobie na internecie, tym razem nie na Spotify'u, jak tam zdać prawo jazdy za pierwszym razem czy coś, jest napisane: o, odpręż się, wypij meliskę, nie stresuj się, na pewno pójdzie ci dobrze, wierz w siebie, wierz w swoje umiejętności, kompetencje. No, w głównej mierze tak, bo ja jakby świadom tego, że potrafię jeździć, właśnie przez to się w sumie nie stresowałem, ale to, to był na tyle mankament, że ja tam szedłem tak jak na jazdy z jakimś instruktorem. Stąd też porada, stres jest, uważam, na tyle negatywny, jak i pozytywny, bo dodaje wam takiej adrenaliny zdrowej, dzięki której macie o wiele większą uwagę, macie takiego, takie spięcie wewnętrzne, ale nie takie, że was, że za nie mówicie, a wręcz takie spięcie, żeby nie popełnić żadnego błędu. I to polecam bardzo serdecznie, bo zdałem za drugim. No, unlucky, za pierwszym razem niestety poczułem się widocznie zapewne, nie wiem, nie mi oceniać, oczywiście znam swoje błędy i tak dalej, ale no na tyle, ile trzydzieści godzin wam pozwoli, na pewno dacie, dacie i daliście, albo kiedyś tam dacie <laughs> radę. Stąd też, no, nie wykluczajcie tego stresu do zera i też czytałem jakieś tam badania, że ta melisa nie jest do końca też, niekoniecznie też pozytywnie wpływa na nas, bo zaburzamy sobie tam jakiś, oczywiście ja teraz mówię swoim językiem, zaburzamy sobie tam jakiś nasz yy, układ codziennych, pra-, prawda, no tam odczuć, nie wiem.
No, więc, ale myślę, że melisa, czemu nie, w sumie pijcie sobie, też poprawi wam wasze zdrowie, może, może nie, może wam pogorszy. Tak jak pogorszy wam zestaw Maty w McDonaldzie. Ale zmiana tematu, siu, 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 siu. Już będę musiał dwa tytuły w temacie wpisać. E, no, to tak generalnie chcę przejść, bo mam odpalony filmik, jak Maja Staśko recenzuje zestaw Maty w McDonaldzie. Jak nie wiecie, kto to jest Mata, jak pewnie wiecie, to jest ten od Pato Inteligencji, Pato Reakcji, od Papugi, takie tam, taki no, chyba najbardziej mainstreamowy raper w tym momencie i wypuścił jako pierwszy raper w Polsce kolaborację z McDonaldem. I w skład tego zestawu za osiemnaście złotych wchodzi potrójny cheeseburger, frytki oczywiście, chyba duże, i matcha latte, czyli taka e, zielona herbata na mleku. Mm, no i w głównej mierze tyle, no nie. Generalnie no, ludzie jakoś jej nie pochwalają e, ze względów e, smakowych, ale tym bardziej nie pochwalają jak ze względów zdrowotnych i mm, no, ciężko się nie zgodzić, w sensie ja też tam nie jestem jakimś super zwolennikiem maka, chociaż no, jedzenie mają dobre, ale jest to nadal fast food e, i na pewno nie jest to, nie odbija się to dobrze na naszym organizmie w, w późniejszym czasie. No, a także to tam kalorycznie oczywiście zostało wyliczone, podane na tacy i Maja Staśko z, tak naprawdę zbulwersowana czepiała się tego, że to nie jest wegańskie. I usiadła do stołu oczywiście z tym zestawem, już pomijając fakt, że w moim odczuciu, gdy coś krytykujemy bardzo, to samo wspieranie tego przez kupywanie jest no nie dość takie porządne, więc mogłaby to opisywać, bo jak się potem okazało, nawet nie spróbowała ani maczy, ani hamburgera. Maczy nie spróbowała, bo jest tam mleko, a nie pije, jest weganką, a hamburgera tym bardziej, bo jest tam mięso. Nadal jest weganką, tak? Chyba weganka to jest ta bardziej zaostrzona, podrasowana wersja weganizmu, tak? Wegetarianizmu, przepraszam. No, tam takie słówka wiadomo. No więc wiadomo, zdrowie, niezdrowie, ale no jakby nie patrzeć, no gdyby nie było to pod brandem Maty, czy nie byłoby to, w sensie to jest jakoś tam e, powiązane z jego osobą i to nawet bardziej niż jakiś głupi hamburger, bo są tam dodawane naklejki, no jest ta macza, która nawiązuje do jednej z jego piosenek. E, może nawet więcej niż jednej, ale no nie wiem. E, no więc to takie, kurczę, no siada i krytykuje, że jest tu te krowy, wiadomo, są walone w ten sposób, na mięso, potem do maka, ta matcha latte to jest w ogóle jakieś ścieki i takie tam, no więc to jest takie bardzo nie, niestosowne w moim odczuciu, bo wiadomo, no to jest taka, takie czepianie się tego, co przyjdzie, chociaż tu nie ukrywam, no idzie się tu czepić, ale nie w sposób, który wykonała to Maja Staśko. <laughs> Nie, ale pierwsze wzmianki o tym pojawiły się od jakiegoś, od jakiejś pani na Facebooku, która z profilem brandowanym ma, że jest ona tam jakąś dietetyczką czy coś w tym stylu. I ona faktycznie wypunktowała ten zestaw od A do Z, w jakich mankamentach, no nie jest on najzdrowszy, nie jest najpożyteczniejszy, prawdopodobnie też względem środowiskowych zmian. No i to jak najbardziej, ja nie przeczytałem tego tekstu, ale przewinął mi się tam gdzieś, także no tu na pewno zgadzam się. Natomiast no jest to w pewien sposób taka masowa produkcja, właściwie, no właśnie, tutaj też nie wiemy, co o tym myśleć, z tego względu, że jest to, to tak jak mówimy, idol dla na pewno dużej ilości osób, no jak w swoim wieku e, robi odważne rzeczy, no to też oczywiście ma prawo się dopuścić takich zestawów i takich kolaboracji. Na pewno też do portfela wpadło mu sporo za to, ale to na pewno nie była jedna z takich e, wiodących rzeczy, że on się zgodził za to. E, I myślę, że, że, że co? Że no kurczę, pomyślę, chcielibyście mieć swój zestaw w maku? Czajcie, że dzieci i mówicie, że macie zestaw swój w maku, ze swoim ulubionym hamburgerem, ze swoim ulubionym, nie wiem, nie wiem, z czym jeszcze, w ogóle ulubiony, no wiecie, sami go skomponujecie i podchodzicie, poproszę zestaw Wojtka, proszę zestaw olej w głowie. I tam zamiast Pepsi olej. No, ale no to takie pewnie marzenie za dzieciaka takie absurdalne, bo raczej marzymy o tym, żeby być kosmonautą, strażakiem, a nie żeby mieć swój zestaw maku. Chociaż, jak widać, niektórzy już to osiągają, a ten świat zmierza w, w najlepsze. <laughs> No. I to tak samo dzisiaj widziałem, przewinął mi się gdzieś mem, hmm, że tam za trzydzieści lat memy będą wyglądały, że cieszę się, że dorastałem pijąc to. Był tam napój ekipy, ten cytrynowy i truskawkowy, a nie pijąc to. I był tam napój Hejka Tulenka zero procent. <laughs> I Hejka Tulenka to jest taka malutka dziewczynka, youtuberka, która ma niebagatela milion dwieście tysięcy obserw- subskrybentów na YouTube. A więc, jak wiadomo, te, te trendy bardziej dziecinne, czy skierowane do dzieci, bo niekoniecznie one muszą być zawsze dziecinne, trafiają bardziej w gusta <laughs> naszych młodych odbiorców, szczególnie YouTube'a, TikToka, no to chyba dwóch największych e, pożeraczy czasu dla dzieci. No to, no, tam jest taki pito skręcony i co dopiero ona może wypuścić zestaw maku, o, to, to, to by była drama, ale Mata, to już Mata bardziej trafia do takich bardziej świadomych konsumentów, którzy wiedzą, co kupują, którzy wiedzą, co jedzą tym bardziej i są świadom tego, no ale taki, w sensie to pewnie w dużej mierze nie różni się to niczym, jeśli kupilibyśmy sobie two for you o wiele niższej cenie i zjedli takiego samego hamburgera z tym samym mięsem, wyprodukowanym w ten sam sposób i no Ja to wiadomo, to jem, bo, bo, bo lubię, ale też nie jestem fanem, bo wiem, co sprowadza to na zmiany środowiskowe i nie tylko, i te biedne zwierzątka. Znam jedną historię, kiedy ktoś obejrzał sobie, jak produkuje się mięso do jakichś tak masowych produkcji, a potem przeszedł na weganizm, wegetarianizm. I był to świadomy zazwyczaj wybór, jeśli chodzi o to przejście, i równie świadomie się wypowiadają tacy wegani lub wegetarianie. I pamiętajcie, aby wypowiadać się mądrze, nie jak Maja Staśko w ostatnim, w swojej ostatniej wypowiedzi. No, tam ta w ogóle dysproporcja lajków, dislike'ów była ogromna, bo trzynaście tysięcy dislike'ów do ledwo pięciuset lajków, no to jest, no jak na YouTube'a bardzo sporo. <laughs> Także to wiadomo, gdzie trafia ten filmik. No i to tyle. Dzięki za przesłuchanie. Trzymajcie się. Cześć, bye.